Niepełnosprawność to nie wyrok, da się z nią żyć. Przedstawiam wam listę postaci, które były niepełnosprawne, ale wpierw honorowe wspomnienia, czyli Shion, Minori, Ayase, Endourl, Nicholas, Kaname, Gildarts, Fujitora, All Might, Shanks, Gyomei, Ednisan, Hyakkimaru, bohaterowie Angel Beats, bohaterowie Goblina, bohaterowie Sao, bohaterowie Chainsawmana, bohaterowie Naruto, ogólnie bohaterowie bitewniaków i jeszcze jeden niewidomy tenisista z Prince of Tennis. Rozumiecie? Wybrani przeze mnie bohaterowie nie walczyli jak wyszkoleni komandosi, bo byli niepełnosprawni. A jeśli walczyli, to jakoś uzasadnił ich obecność w topce. Kolejność zgodna z rankingiem popularności na M A L. Zapraszam. Młodsza siostra Lulka była kiedyś normalnym dzieckiem, ale za sprawą ojca oślepła, a postrzał sprawił, że straciła władzę w nogach. Nunnally początkowo jawiła się jako zwierzątko, które trzeba chronić. Jednakże mała nie chciała być ofiarą, którą cały czas ktoś będzie się zajmował. Później pokazała, że jedyne co nas ogranicza, to nasz własny umysł. Podobnym przykładem jest główny bohater Taishi Otome Otogibanashi. Tamahiko na skutek wypadku cierpiał na niedowład ręki, przez co praktycznie został wydziedziczony przez ojca. Ale kontuzja nie okazała się końcem świata. Za sprawą swojej narzeczonej Tamahiko stawił czoła nowej rzeczywistości. Nie trzeba mieć dwóch sprawnych rąk, aby być wartościowym człowiekiem. W mojej opinii personą, która najlepiej podzieliła się z nami codziennością osoby niepełnosprawnej, była Yuki. Głucha dziewczyna studiowała i wiodła całkiem normalne życie. Niestety brak słuchu to nie coś, co można zamieść pod dywan. Powodował on masę trudności, choćby kłopot ze znalezieniem pracy. Mimo to Yuki żyła normalnie. Uczyła się, zakochała i skończyła w związku z super chłopakiem. Kolejnym bardzo realistycznym przedstawicielem omawianej grupy jest Jose. Ta młoda kobieta jest przykuta do wózka, co niestety w odróżnieniu od Yuki poskutkowało jej głęboką alienacją względem społeczeństwa. Ograniczenie kontaktu tylko do najbliższej krewnej miało bardzo zły wpływ na osobę Jose. Film, w którym występuje, pokazuje, jak samotne bywają osoby niepełnosprawne i jak sami nie doceniamy tego, że jesteśmy sprawni. Natomiast moją personalną ulubienicą jest Komugi. Dziewczę nad wyraz pozytywnie nastawioną do życia, brak wzroku nigdy nie był dla niej problemem. Trochę mnie śmieszy, że była ona jedyną osobą, która zdołała pokonać Meruema, głównego złola w Hunter x Hunter. Nieistotne, że mowa tu o grze w Gungi, Komugi osiągnęła w swojej dziedzinie mistrzostwo. Nawet największy antagonista nie zdołał jej pokonać. A najbardziej pyskatą personą w dzisiejszym zestawieniu jest bezsprzecznie Kotoko. Panna na skutek porwania przez yokai straciła jedno oko i nogę. W zamian zyskała zdolności medium, ale poza tym nie dało się w niej zauważyć niczego niezwykłego. Na co dzień jawiła się jako pełnosprawna dziewczyna. Można? Można. By the way, pociesznie wyglądała, jak skakała na jednej nodze bez protezy.
Boji trochę podobnie do Jose jest przykładem, jak działa alienacja. Uważany za gorszego głuchy książę musiał przez długi czas dusić w sobie smutek przez to, jak traktowało go otoczenie. Lecz z czasem udowodnił, że brak słuchu nie dyskredytuje go z pozycji władcy, wojownika czy po prostu dobrego przyjaciela. Znaczy z tym wojownikiem to trochę na wyrost. W Osama Ranking były czary, klątwy, olbrzymy. Tam nic nie było normalne. Pora na osobę, o której pomyślał może promil moich widzów. Okazaki Tomoya. Tak, on również jest inwalidą. Tomoya na skutek kłótni z ojcem wybił sobie bark. Kontuzja okazała się bardzo poważna, bo po niej chłopak nie mógł już unieść ręki powyżej głowy. A wcześniej grał w koszykówkę, miał stypendium sportowe. Ten uraz zmienił całe jego życie, ale go nie przekreślił. Okazaki musiał po prostu odnaleźć się w nowej rzeczywistości. Trochę to trwało. Przyszła pora na waszą ulubienicę, Shoko Nishimiję. Kształt twojego głosu jest nie tyle opowieścią o dziewczynie, która jest głucha, co o chłopaku, który ją szkalował, a później zebrał tego bolesne żniwo. Kara, która go dotknęła, choć zasłużona, była jednak zbyt dotkliwa i nie powinna dotyczyć tylko jego. Serdecznie polecam wam mangę wydaną przez Kotori. Mangę! Film w mojej ocenie jest jedynie dobry. A na pierwszym miejscu dzisiejszego rankingu jest Violet Evergarden. Niewiasta przez udział w wojnie straciła obie ręce i w serii zamiast własnych palców wykorzystuje do pisania specjalne protezy. Niemniej Violet cierpi na jeszcze jedną niepełnosprawność, o której większość nie mówi. Niepełnosprawność umysłu. Jej osobowość jest szczątkowa, nie odczuwa emocji. Ta jednostka chorobowa jest nazywana aleksytymią. To trochę co innego niż kuderę.
Canis, a dlaczego Kaori z miniaturki nie znalazła się w zestawieniu?
A co jej było?
Była chora.
Na co?
Mm, nie wiem.
Właśnie. U mnie jak w N F Z-cie. Nie ma jednostki chorobowej, nie ma miejsca w topce.
Jesteś bez serca.
Nieprawda, mam serca moich widzów. I ich umysły. I piny do kont.
Co?